Dzień dobry, trwa ciągle jeszcze sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, jestem tuż przed miodobraniem z lipy, natomiast myślami już wybiegam w kierunku kolejnego sezonu. Bardzo ważnym etapem przygotowań do niego będzie leczenie pszczół. Tutaj na pierwszy plan przebija się warroza. Mamy na rynku trochę różnych preparatów, one wszystkie są na bazie dwóch substancji aktywnych. Szukałem czegoś jeszcze, co mógłbym wdrożyć do swojego programu. Mój wybór padł na kwas szczawiowy, związek dla pszczół naturalny, miękka taka chemia organiczna, bez pozostałości w miodzie, bez pozostałości w wosku i przy okazji bardzo niebezpieczny dla warrozy, pod warunkiem, że zostanie odpowiednio zaaplikowany. Do tego celu niezbędny jest wysokiej jakości sublimator. Tutaj z kolei moją uwagę zwróciło to urządzenie InstantVap. Już na pierwszy rzut oka jest bardzo solidnie zbudowane ze stali nierdzewnej, mosiężna dysza, a jednocześnie estetyczne i kolejna jego zaleta, w mojej ocenie bardzo ważna, jest to urządzenie bezprzewodowe, zasilane akumulatorem. Akumulator może być dowolnej marki, w zależności od tego, jakie macie wkrętarki w domu, czy ewentualnie dmuchawy do liści. Jeśli ktoś w taki sposób odbiera miód, wkładamy ten akumulator do urządzenia, kiedy jest wyłączone. Następnie włączamy je głównym tutaj włącznikiem i czekamy, aż w tej części, gdzie następuje sublimacja, urządzenie osiągnie dwieście trzydzieści stopni. Kiedy to nastąpi, możemy przystąpić do pracy takim oto miernikiem, gdzie jest podziałka od jednego do czterech gramów. Nabieramy kwas, następnie wprowadzamy go do tej komory, gdzie następuje sublimacja, zrzucamy i w tym czasie już dysza musi być wprowadzona do ula. W przypadku uli drewnianych producent rekomenduje, aby wykonać siedmiomilimetrowy otwór w dennicy. Dysza, którą następuje wysublimowanie oparów kwasu szczawiowego, ma sześć milimetrów średnicy w wymiarze tym zewnętrznym, więc można wprowadzić urządzenie i w takim zawisie ono może pracować, aż dokona się ta sublimacja, co zajmuje jakieś osiemnaście dwadzieścia sekund. W przypadku uli styropianowych, takich jak ja mam, są dostępne specjalne takie końcówki silikonowe, które na te dysze można założyć po to, żeby tym gorącym elementem nie uszkodzić termicznie elementów uli. Jeśli chodzi o akumulatory, to tak naprawdę przy tym urządzeniu pracować mogą właściwie bardzo różne rozmiary baterii. Ja próbowałem nawet z takim akumulatorem, który ma dwie amperogodziny, on spokojnie daje radę. Jedną taką baterią można rozgrzać urządzenie i wykonać zabieg na dziesięciu, dwunastu ulach. Natomiast mam takie wrażenie, że lepsze są jednak te akumulatory bardziej pojemne. Tutaj mam na przykład sześć amperogodzin. Taka bateria spokojnie powinna wystarczyć do wykonania zabiegu na takiej pasiece, jak mam za plecami. Te czterdzieści, pięćdziesiąt, może nawet sześćdziesiąt uli nie będzie tutaj problemem. Zestaw baterii plus to urządzenie, plus zasobnik z kwasem szczawiowym. W ciągu jednego popołudnia można wyleczyć spokojnie sto do stu dwudziestu rodzin pszczelich.